Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. osiemnastego marzec dwa tysiące dwudziestego drugiego. Piątek, godzina czternasta, gdzie za godzinę rozpoczniemy tu w Świętym Wojciechu drogę krzyżową. A ponieważ tak się ładnie składa, że jest to piątek osiemnasty i też tego dnia właśnie o piętnastej każdego osiemnastego miesiąca droga krzyżowa rozpoczyna się w Wałrudzie u błogosławionej Karoliny Kózkówny, niedaleko Zabawy pod Tarnowem. To właśnie chcemy tu uczcić w Świętym Wojciechu na Kalwarii, tam świętego, świętego Wojciecha, wspólnie razem przejść w łączności z wami, z błogosławioną Karoliną Kózkówną. Serdecznie zapraszamy osoby z Trójmiasta. Teraz dlatego za godzinę o piętnastej spotykamy się tu właśnie przed kapliczką Matki Bożej z Dzieciątkiem, gdzie właśnie z wami uczcimy błogosławioną Karolinę Kózkównę, gdzie będziemy modlić się o pokój na świecie, o pokój na Ukrainie i o czystość serc, zwłaszcza za młodzież dzisiejszą i za wszystkie osoby, które mają też trudno w życiu, bo Karolina jest nie tyle patronką młodzieży, bo miała szesnaście lat, ale jest też patronką osób pokrzywdzonych. Pokrzywdzonych też, którzy stracili kogoś w życiu swoim, w, y, ofiar w wypadkach. W, tak. Jest patronką przede wszystkim osób cierpiących, samotnych, a też opieku-, opiekunką nauczycieli, katechetów. I dlatego To jest łaska Boża, że tak właśnie dzisiaj osiemnastego w wielkim, Wielki Post jest też piątek, że możemy się z Wami w Wałrudzie łączyć duchowo. Serdecznie pozdrawiam całą zabawę księdza proboszcza kustosza Zbigniewa, który ten kult tak właśnie dzielnie prowadzi, że każdego miesiąca osiemnastego jest tam droga krzyżowa do szlaku męczeństwa błogosławionej Karoliny. Każdego miesiąca, zimą, przez cały rok. Serdecznie pozdrawiam i dziękuję też błogosławionej Karolinie za to, że mogłam u niej wielokrotnie być i zachęcam osoby, które chciałyby, a mają jakiś kłopot. Nawet Karolina też jest patronką osób, które nie mogą mieć potomstwa. Też wymadla. Słyszałam wielokrotnie świadectwa, gdzie małżeństwa młode za jej przyczyną poczęły. Jest bardzo wiele cudów, gdzie błogosławiona Karolina uczyniła i pomogła wielu, bardzo wielu ludziom na, na świecie. Niech w ten dzień właśnie błogosławiona Karolina wyprasza wszystkim łaski na całym świecie. Niech będzie z wami, niech wam wszystkim patronuje. I, świę-, i pozdrowienia, a święty Wojciech, tu patron Polski, niech wam błogosławi. Szczęść Boże. Do zobaczenia. Godzina piętnasta na Drodze Krzyżowej.